Wieczór rozlewał się spokojnym cieniem nad niewielkim, nieco już podniszczonym blokiem na obrzeżach miasta. Wiatr delikatnie poruszał gałęziami drzew przed oknem mieszkania Zosi, gdzie zapadała powoli cisza typowa dla końca dnia. Zosia siedziała przy małym, drewnianym stole w kuchni, oświetlona jedynie blaskiem lampki stołowej, która rzucała ciepłe, złotawe światło na zakurzone książki, puste kubki po kawie i jedną, z pozoru niepozorną kartkę papieru. Ta kartka to był list z zaproszeniem do pracy, oferta zatrudnienia, na którą czekała długie miesiące. Jej palce drżały lekko, gdy czytała po raz kolejny słowa, które mogły odmienić jej życie. Z radością informujemy, że została pani wybrana na stanowisko asystentki zarządu w Banku Miejskim. Serce jej zabiło szybciej, a myśli zaczęły biec z zawrotną prędkością. W końcu mogła uwierzyć, że jej wysiłki, godziny spędzone na kursach, nauka finansów i zarządzania nie poszły na marne. To było jak światełko w tunelu, pierwszy prawdziwy krok do samodzielności, do życia, o którym zawsze marzyła. Jednak mimo entuzjazmu czuła też ciężar, presję, którą niosło ze sobą takie wyzwanie. Czy dam radę? Czy to nie za szybko? Co jeśli się nie sprawdzę? Pytała siebie, ale głos wewnętrzny próbował ją pocieszyć. W tym momencie do kuchni weszła jej mama, kobieta w średnim wieku, z siwiejącymi pasmami we włosach i ciepłym uśmiechem, który starała się utrzymać pomimo wszystkich trudności życia. Iwona zawsze była ostoją spokoju i wsparcia dla Zosi, choć ich relacja czasem bywała napięta. Zosiu, chodź na kolację. Pierogi już czekają, powiedziała, odkładając na stół duży talerz pełen pachnących, domowych pierogów. Zosia uśmiechnęła się, podnosząc się z krzesła. Już idę, mamo, odpowiedziała, choć nie mogła pozbyć się lekkiego napięcia w barkach. Kiedy zasiadły do stołu, dołączyła do nich Magda, młodsza siostra Zosi, pełna energii i ambicji, zawsze gotowa do rozmów o przyszłości, choć często ich wizje się różniły. Magda zerknęła na list leżący obok Zosi i z błyskiem w oku zapytała. To ta praca, o której mówiłaś? Bank? Wow, to wielka sprawa. Zosia skinęła głową, czując mieszankę dumy i niepewności. Tak, to mała firma, ale liczę, że od tego się wszystko zacznie. Muszę jeszcze dużo się nauczyć. Iwona spojrzała na córkę z troską. Pamiętaj, Zosiu, nie wszystko dzieje się od razu. Musisz dać sobie czas. Jesteśmy z tobą, powiedziała ciepło, ściskając rękę córki. Magda wtrąciła się z uśmiechem. No i przyda się trochę kasy, żeby wyprowadzić się z tego mieszkania, które pamięta czasy P R L U. Wszyscy się zaśmiali, ale Zosia poczuła ukłucie, to mieszkanie było jej azyłem, ale też przypomnieniem o tym, jak daleko jeszcze musi dojść. Podczas kolacji rozmowa toczyła się gładko. Magda opowiadała o swoich planach na nowy projekt w pracy, a Iwona dzieliła się plotkami z sąsiedztwa. Zosia słuchała, w głowie układając sobie scenariusze na przyszłość. Czuła, że to ostatnie chwile względnego spokoju, zanim życie wystawi ją na próbę.
Gdy wieczór się kończył, a Magda wróciła do swojego pokoju, Zosia została sama z mamą w kuchni. Magda zawsze była silna, powiedziała Iwona cicho. Ale czasem chyba nie rozumie, że nie wszystko jest takie proste. Zosia skinęła głową, wiedząc, że siostrzane relacje to splot miłości, rywalizacji i nieprzewidywalności. Tej nocy, zanim położyła się spać, Zosia po raz kolejny przeczytała list. Wiedziała, że to dopiero początek. Droga do sukcesu jest długa i pełna niespodzianek, i nie zawsze przyjaznych. Następnego dnia, gdy miasto budziło się do życia pod szarym niebem, Zosia zdecydowała się wybrać do swojej ulubionej kawiarni, miejsca, gdzie mogła na chwilę uciec od codzienności i oddać się myślom. Kawiarnia pod kasztanem była niewielka, z niskim sufitem i ciepłą, przytulną atmosferą. Drewniane stoły zdobiły rośliny doniczkowe, a z zalejgi unosił się zapach świeżo mielonej kawy i cynamonowych ciasteczek. Zosia zajęła miejsce przy oknie, rozłożyła swoje notatki i laptopa, gotowa do nauki. Przeglądała kursy online dotyczące finansów i zarządzania, powtarzając sobie, że każdy nowy dzień to szansa na lepsze jutro. W pewnym momencie do kawiarni weszła starsza kobieta. Była wysoka i elegancka, ubrana w beżowy płaszcz i granatowy kapelusz, a w ręce trzymała teczkę z dyskretnym logo znanego banku. Jej twarz była surowa, a spojrzenie przenikliwe, jakby zawsze oceniała świat wokół. Zosia zauważyła, że kobieta usiadła tuż obok niej i zaczęła wyjmować z teczki dokumenty. Po chwili zwróciła się do kelnerki. Poproszę kawę latte i dwa ciasteczka. Jedno dla mnie, drugie dla młodej damy obok, powiedziała z lekkim uśmiechem. Zosia poczuła się trochę zaskoczona, ale skinęła głową na znak podziękowania. Kobieta przedstawiła się jako Helena i zaczęła rozmowę, delikatnie wprowadzając Zosię w świat bankowości i finansów. Opowiadała o wyzwaniach, ale też o możliwościach, jakie niesie ten sektor. Zosia słuchała uważnie, chłonąc każde słowo. Pamiętaj, młoda Dejmou, mówiła Helena, w finansach nie chodzi tylko o liczby. To przede wszystkim ludzie, ich zaufanie i wiara w to, co robisz. Zosia poczuła, że ta rozmowa to nie przypadek. Może właśnie od tej chwili zacznie się nowy etap jej życia. W tym czasie do kawiarni weszła grupa biznesmenów w drogich garniturach, rozmawiających o kontraktach i inwestycjach. Wśród nich był mężczyzna, którego Zosia kojarzyła z lokalnych wiadomości, dyrektor jednego z największych banków w mieście. Widok tego człowieka wywołał w Zosi mieszankę podziwu i determinacji. Wiedziała, że sukces, o którym marzy, jest na wyciągnięcie ręki, ale wymaga od niej jeszcze wielu wyrzeczeń. Wracając do domu tego dnia, zobaczyła w oknie światło. W drzwiach stała Magda, jej twarz była poważna. Musimy porozmawiać, Zosiu, powiedziała bez zbędnych wstępów. Jest coś, co powinnaś wiedzieć, zanim ruszysz dalej. Zosia poczuła, jak serce przyspiesza. Co takiego może się kryć za tymi słowami? Czy sukces naprawdę wymaga poświęceń większych, niż się spodziewała?
Wieczór zapadł głęboko, a światła miasta rozbłysły milionami światełek, odbijających się w szybach okien mieszkania Zosi. Na jej twarzy malowało się napięcie i niepokój, którego wcześniej nie znała. Magda siedziała przy stole, przyciągając uwagę swoją zdecydowaną postawą i oczami, w których kryła się mieszanka złości i tajemnicy. Musisz wiedzieć, co się dzieje w rodzinie, zaczęła Magda, przesuwając przed Zosią stertę dokumentów i wydruków, nie chodzi tylko o pracę w banku. To o wiele większa sprawa. Zosia spojrzała na siostrę z niedowierzaniem. O czym ty mówisz? Zapytała spokojnie, ale z bijącym sercem. Magda westchnęła, próbując zebrać myśli. Nasza rodzina. To nie jest zwyczajna rodzina. Jest ktoś, kto od lat pociąga za sznurki, powiedziała, wskazując palcem na jeden z dokumentów. Bank, w którym zaczynasz pracę, to nie tylko bank. To imperium, które stoi na fundamencie sekretów, intryg i układów. Zosia poczuła, jak krew uderza jej do głowy. Chcesz powiedzieć, że to wszystko to jakiś spisek? Wyszeptała, ledwo słyszalnie. Magda skinęła głową, nie spuszczając z niej wzroku. Tak. A to, co najgorsze, jest wciąż przede mną. Powinnaś być ostrożna, ostrzegła. Zosia zaczęła przeglądać dokumenty. Były tam umowy, przelewy, nazwiska osób powiązanych z bankiem. Wszystko wyglądało jak skomplikowana sieć powiązań. Im więcej czytała, tym bardziej czuła, że dotyka czegoś większego, co może ją pochłonąć. Muszę to przemyśleć, powiedziała cicho. Nie wiem, czy jestem gotowa na takie rzeczy. Magda uśmiechnęła się lekko, choć w jej oczach wciąż była determinacja. To dopiero początek, Zosiu. Wkrótce zobaczysz, że sukces ma swoją cenę. Następnego dnia Zosia pojawiła się w banku z mieszanką ekscytacji i niepokoju. Wnętrze instytucji było nowoczesne i sterylne, z połyskującymi marmurowymi podłogami i minimalistycznym designem. W powietrzu unosił się zapach świeżo parzonej kawy i drukowanego papieru. Pierwsze godziny pracy upłynęły na poznawaniu zespołu i obowiązków. Wśród współpracowników wyróżniała się postać Elżbiety, kobiety w średnim wieku, pewnej siebie i z lekkim dystansem wobec nowych osób. Witaj w zespole, Zosiu, powiedziała Elżbieta, podając rękę. To miejsce potrafi zmienić ludzi. Pamiętaj, zawsze trzymaj oczy szeroko otwarte. Zosia uśmiechnęła się, ale czuła, że kryje się za tym coś więcej. W przerwie na kawę Elżbieta zaprosiła Zosię na krótką rozmowę. Słyszałam, że masz rodzinę z historią w finansach, zaczęła ostrożnie. To dobrze, ale uważaj. Ten świat bywa brutalny. Zosia spojrzała na nią pytająco, a Elżbieta kontynuowała. Bank, w którym pracujesz, to nie tylko miejsce pracy. To arena walki o władzę, pieniądze i wpływy. Nie każdy wyjdzie z niej bez szwanku.
Te słowa odbiły się w myślach Zosi niczym echo. Przypomniała sobie słowa Magdy i poczuła, że jest uwikłana w coś większego, niż mogła sobie wyobrazić. Tego samego dnia Helena, starsza kobieta poznana w kawiarni, wysłała jej wiadomość z zaproszeniem na spotkanie. To może być twoja szansa, napisała. Chcę ci coś pokazać, coś, co zmieni twój sposób patrzenia na świat finansów. Zosia czuła, że sto razy bardziej niż wcześniej potrzebuje mądrego przewodnika po tym labiryncie. Wieczorem, po powrocie do domu, zastanawiała się, komu może zaufać. Wiedziała, że jej życie już nigdy nie będzie takie samo. Zosia czekała na to spotkanie z Heleną z mieszanką ciekawości i lekkiego niepokoju. Umówiły się w jednej z bardziej dyskretnych kawiarni w centrum miasta, miejsca, gdzie ludzie przychodzili nie tylko na kawę, ale też na ważne rozmowy, z dala od ciekawskich spojrzeń. Kawiarnia była urządzona w stylu retro, z miękkimi fotelami i ścianami pełnymi książek. Helena przyszła pierwsza, siedziała przy stoliku przy oknie, otoczona stosikiem papierów i teczką, którą zdawała się pilnie pilnować. Kiedy Zosia podeszła, Helena wstała z elegancją, uśmiechnęła się ciepło. Cieszę się, że przyszłaś. Wiesz, że w świecie finansów nie ma przypadków, zaczęła, prowadząc ją do stolika. Po chwili rozmowy Helena wyciągnęła z teczki kilka dokumentów i położyła je przed Zosią. To nie jest zwykła praca. To bitwa, w której stawką jest nie tylko twoja kariera, ale i bezpieczeństwo. Spójrz na te nazwiska, to ludzie, którzy kontrolują znacznie więcej, niż mogłoby się wydawać. Zosia przyjrzała się nazwiskom, wielu z nich było powiązanych z rodziną jej siostry, a także z bankiem, w którym miała pracować. Czemu mi to pokazujesz? Zapytała. Bo widzę w tobie potencjał i wiem, że możesz zostać częścią zmiany. Ale musisz być świadoma, że ta droga nie jest łatwa, odpowiedziała Helena. Rozmowa trwała godzinami. Helena opowiadała o tajnych układach, które od lat kształtowały finanse regionu, o rodzinnych sporach i o tym, jak wiele osób w banku nie jest tym, kim się wydaje. Zosia wychodziła z kawiarni z głową pełną myśli. Była gotowa na wyzwania, ale czy była gotowa na to, co naprawdę kryje się za fasadą sukcesu? Wieczór tego dnia w domu Zosi i Magdy był inny niż zwykle. Po kolacji, która przebiegła w ciszy, Magda nie chciała odpuścić tematu, który poruszyła kilka dni wcześniej. Zosiu, musisz wiedzieć, że mama też nie mówiła całej prawdy, zaczęła ostrożnie. Nasza rodzina kryje sekrety, które mogą zmienić wszystko. Zosia spojrzała na siostrę z mieszanką niepewności i ciekawości. Mówisz o tacie? Zapytała cicho. Magda przytaknęła. Tak. Wiele lat temu, zanim urodziłaś się ty i ja, on miał udziały w banku, o którym nawet nie śniłaś. Ale sprawy nie potoczyły się tak, jak planował. Doszło do kłótni, intryg i podstępów. To, co dziś widzisz, to efekt tamtych decyzji. Zosia poczuła, jak serce zaczyna bić szybciej. Czy to oznacza, że ten bank jest rodzinny?
Zapytała. Tak, ale nie w taki sposób, jaki myślisz, odpowiedziała Magda. To bardziej labirynt wzajemnych wpływów i zdrad. W pokoju zapadła cisza. Obie siostry czuły ciężar niewypowiedzianych słów. Musimy być ostrożne, dodała Magda. Nie wszystko jest tym, czym się wydaje. Zosia wiedziała, że wchodząc do banku, wchodziła do świata pełnego tajemnic, a jej własna rodzina była jednym z jego najważniejszych elementów. Dni mijały szybko, a Zosia coraz bardziej zanurzała się w świat bankowości. Praca była wymagająca, atmosfera w biurze gęsta od niepewności, ukrytych spojrzeń. Każdy uśmiech wydawał się być maską, a każde słowo miało drugie dno. Pewnego popołudnia, podczas przerwy, Zosia przypadkiem usłyszała rozmowę między dwoma starszymi pracownikami, które wzbudziło w niej niepokój. Słyszałeś o tej nowej asystentce? Zapytał jeden z nich, z niechęcią w głosie. Podobno jest córką Magiedy. Tak, i podobno wciąga się w sprawy, których nie powinna. To może namieszać w ustalonym porządku, odparł drugi, cicho, jakby bał się, że ktoś ich podsłuchuje. Zosia poczuła chłód na plecach. Wiedziała, że jest obserwowana i oceniana. W tym świecie nie było miejsca na sentymenty. Tymczasem w domu atmosfera również zaczęła się zmieniać. Iwona, mama sióstr, coraz częściej unikała rozmów o pracy Zosi, a jej spojrzenia stały się bardziej zatroskane. Pewnego wieczoru Zosia usłyszała rozmowę między matką a Magdą. Boję się, że to wszystko skończy się źle, mówiła Iwona szeptem. Rodzina nigdy nie była jednością. Magda odpowiedziała stanowczo. Czas, żeby Zosia się dowiedziała prawdy. To jej życie, nie możemy jej oszukiwać. Zosia poczuła, że musi być przygotowana na to, co nadejdzie. Jej miejsce w tej grze stawało się coraz bardziej niepewne. W banku Zosia zaczęła dostrzegać, że relacje między pracownikami nie są przypadkowe. Każdy miał swoją rolę w tej skomplikowanej układance interesów i wpływów. Podczas jednej z ważnych narad Elżbieta zwróciła się do niej z ostrzeżeniem. Musisz nauczyć się czytać między wierszami. W tym miejscu nawet najprostsze słowa mogą oznaczać coś zupełnie innego. Zosia zrozumiała, że jej zadaniem nie jest tylko wykonywanie poleceń, ale także uważne obserwowanie otoczenia. Jednocześnie jej kontakty z Heleną stawały się coraz bardziej intensywne. Spotkania z nią odsłaniały kolejne warstwy ukrytej prawdy o banku i rodzinie. Pewnego dnia Helena przekazała jej kopię dokumentu, który wstrząsnął Zosią, testament sprzed lat, w którym ojciec Magiedy i Zosi przekazywał udziały w banku komuś, kogo żadna z sióstr się nie spodziewała. Zosia zaczęła podejrzewać, że ktoś od lat grał podwójną rolę, a prawdziwa właścicielka banku była nieoczekiwana. Wieczorem, z sercem pełnym pytań, Zosia stanęła przed lustrem, próbując znaleźć sobie siłę, by stawić czoła temu, co dopiero miało nadejść. Tydzień po odkryciu testamentu atmosfera w banku gęstniała.
Zosia czuła na sobie rosnącą presję, nie tylko ze strony współpracowników, ale także z własnej rodziny. Każdy kolejny dzień przynosił nowe informacje, które zmieniały jej postrzeganie tego, czym jest sukces i komu naprawdę zależy na władzy. Pewnego ranka, zanim jeszcze słońce rozjaśniło ulice miasta, Zosia otrzymała anonimową wiadomość na firmową skrzynkę mailową. Nie wszystko jest takie, jak myślisz. Uważaj, komu ufasz. Brzmiał krótki, ale znaczący komunikat. Serce zabiło jej mocniej. Wiedziała, że stoi na progu czegoś większego niż kiedykolwiek wcześniej. Próbowała jednak zachować spokój, udając przed sobą, że wszystko jest pod kontrolą. Tego samego dnia, podczas lunchu, spotkała się z Elżbietą w jednej z sal konferencyjnych. Starsza kobieta wyglądała poważnie i zmęczona, jakby dźwigała ciężar lat doświadczeń. Zosiu, zaczęła cicho, to, co odkryłaś, to tylko wierzchołek góry lodowej. W tym banku od dawna toczą się gry, których efekty wpływają na całe miasto. A kto jest po drugiej stronie? Zapytała Zosia. Cóż, prawdziwa właścicielka jest bardziej wpływowa, niż myślisz, powiedziała Elżbieta, pochylając się do przodu i nie zawaha się przed niczym, by utrzymać swoje stanowisko. Zosia poczuła, jak świat zaczyna się wokół niej kręcić szybciej. To nie była już tylko historia rodzinnych tajemnic, to była gra o najwyższą stawkę. Wieczorem tego samego dnia Zosia postanowiła skonfrontować się z Magdą. Czuła, że musi poznać całą prawdę, choć bała się konsekwencji. Musimy porozmawiać, powiedziała stanowczo, siadając przy stole. Magda spojrzała na nią uważnie, jakby czytając w jej myślach. Wiem, co chcesz usłyszeć, zaczęła powoli, i nie będzie to łatwe. Siostry zaczęły rozmowę, która odkryła dawno skrywane rodzinne sekrety. Okazało się, że prawdziwą właścicielką banku, o której nikt wcześniej nie mówił, jest ich ciotka, która przez lata manipulowała sytuacją, trzymając rodzinę w szachu. Magda wyciągnęła z kieszeni kopię starego dokumentu, testamentu sprzed lat, który zmieniał wszystko. To ona zabrała naszemu ojcu kontrolę nad bankiem, powiedziała. I to ona teraz chce nas wyrzucić, żeby mieć wolną drogę do władzy. Zosia poczuła, jak w niej narasta gniew i determinacja. Nie pozwolimy na to. To nasza rodzina, nasza historia. Nie oddamy tego bez walki. Ta noc była początkiem nowej fazy, walki o prawdę, o przeszłość i o przyszłość, której nikt z nich jeszcze nie znał. Następne dni były pełne napięć i niepewności. Zosia i Magda zaczęły coraz bardziej zacieśniać swoje relacje, wspólnie planując, jak stawić czoła ciotce, która od lat cicho, lecz skutecznie przejmowała kontrolę nad bankiem i ich rodziną. Spotkania odbywały się potajemnie, w niewielkim mieszkaniu Zosi, wśród stert dokumentów, rachunków i notatek. Obie siostry analizowały każdy szczegół, szukały luk i słabych punktów w intrygach ciotki. Musimy zdobyć dowody, mówiła Magda, zdeterminowana. Bez nich nie mamy szans w walce o nasze dziedzictwo.
Zosia czuła, jak narasta w niej siła i odwaga, których wcześniej nie znała. Wiedziała, że ta walka może zmienić wszystko, ale również zniszczyć. Tymczasem w banku atmosfera stawała się coraz bardziej napięta. Kilka razy zdarzyło się, że Zosia została wezwana na rozmowy z przełożonymi, którzy sugerowali, by nie mieszała się w sprawy, które jej nie dotyczą. Elżbieta jednak wciąż stała przy niej, dając ciche wsparcie i rady. Pewnego wieczoru, gdy Zosia wracała do domu, zauważyła, że ktoś ją obserwuje. Serce zaczęło bić szybciej, a w głowie kłębiły się pytania, czy to tylko paranoja, czy faktycznie ktoś chce ją zastraszyć? Nie dała się jednak przestraszyć. Wiedziała, że teraz jest już za późno na wycofanie się. Nadszedł dzień, kiedy Zosia i Magda postanowiły działać. Zebrały wszystkie dowody, dokumenty i nagrania, które potwierdzały nielegalne działania ciotki i jej wpływy na bank. Spotkały się z prawnikiem, który obiecał im pomóc w zorganizowaniu walki sądowej o odzyskanie kontroli nad rodzinnym majątkiem. To nie będzie łatwe, ostrzegł. Przeciwnik ma silne wpływy i środki, ale dowody, które macie, są mocne. W dniu sądu atmosfera była gęsta od napięcia. Cała rodzina, pracownicy banku i media zgromadzili się, aby zobaczyć, jak potoczy się ta batalia. Podczas rozprawy na jaw wyszły wszystkie sekrety, ukryte intrygi i zdrady. Zosia, z sercem pełnym determinacji, opowiadała o swojej rodzinie, o zdradzie ciotki i o tym, jak bardzo zależy jej na odzyskaniu prawdy. Ku zaskoczeniu wszystkich, sąd orzekł na korzyść sióstr. Prawdziwa właścicielka banku została ujawniona, a kontrola nad instytucją powróciła do Zosi i Magdy. Po wyjściu z sądu, otoczone blaskiem fleszy i gratulacji, siostry poczuły, że nie tylko odzyskały majątek, ale przede wszystkim siebie i swoją rodzinę.